Witam Państwa serdecznie w nowej wersji trzeciego odcinka z działu Cytologia. Będziemy kontynuować temat błon komórkowych. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie ich budowę, a dzisiaj zajmiemy się transportem przez błony komórkowe. I wiem, że temat może się wydawać mało pasjonujący, ale zobaczycie, że nie będzie tak źle. Aby w ogóle zacząć rozmawiać o transporcie przez błony komórkowe, musimy sobie najpierw wyjaśnić kilka pojęć, a mianowicie czym jest dyfuzja i czym jest osmoza. I o ile tak z mojego doświadczenia wynika, że o ile z tym pierwszym, czyli z dyfuzją, większość osób nie ma problemu, o tyle osmoza, mimo że sumarycznie też jest zjawiskiem całkiem nieskomplikowanym, to jakoś bywa bardziej problematyczna. Ale za chwilę wszystko będzie jasne. Na czym polega zjawisko dyfuzji? Ja dowiedziałam się raz na zawsze w momencie, gdy w ostatniej klasie podstawówki nasz młody i seksowny nauczyciel fizyki postanowił nam je zademonstrować, rozpylając w sali lekcyjnej swój męski dezodorant. Takich rzeczy, rozumiecie, już nigdy się nie zapomina. Chodziło oczywiście o to, że zniewalający zapach rozpylonego dezodorantu w jednym miejscu sali szybko było czuć w całym pomieszczeniu. A dzieje się to właśnie w wyniku samorzutnego ruchu cząsteczek. I na tym właśnie polega dyfuzja, czyli jest to po prostu samorzutny ruch cząsteczek, który obserwujemy w gazach, w cieczach i on prowadzi do tego, że cząsteczki danej substancji rozprowadzone są, czy też rozmieszczają się równomiernie, mniej więcej, po całej objętości danego pomieszczenia czy naczynia, w którym się znajdują, także mniej więcej ich stężenie staje się równomierne w każdym miejscu danej przestrzeni. Podobnie się dzieje w przypadku barwnika wpuszczonego do na przykład do wody czy innego roztworu. Jeżeli wpuścimy kilka kropel jakiegoś barwnika, to po jakimś czasie ta woda będzie równomiernie zabarwiona, nawet jeżeli nie będziemy tego mieszać, i to wynika też właśnie z tego samoistnego ruchu cząsteczek. Także myślę, że dyfuzja jest zjawiskiem całkowicie, całkowicie jasnym. Natomiast przechodzimy teraz do osmozy. I osmoza jest odmianą dyfuzji, czy tam szczególnym przypadkiem dyfuzji, i polega na przechodzeniu cząsteczek rozpuszczalnika, czyli zwykle w układach biologicznych to jest woda, przez błonę półprzepuszczalną, którą w układach biologicznych jest zwykle błona komórkowa. Także możemy powiedzieć tak w biologii, że osmoza jest to przechodzenie wody przez błonę komórkową, tak upraszczając i jakby odnosząc się do naszych realiów biologicznych, w których się zwykle poruszamy. I teraz drugi ważny element tego zjawiska to jest to, że osmoza zachodzi wtedy, gdy jest różnica stężeń substancji rozpuszczonych po obu stronach błony. Tak jak tutaj widzimy, te kropeczki symbolizują substancje rozpuszczone.
Jest ich więcej, powiedzmy, wewnątrz komórki niż na zewnątrz i dlatego woda wnika do środka. Substancje rozpuszczone to mogą być sole, cukry, wszystko, co daje się rozpuścić. Takie substancje nazywa się osmotycznie czynnymi, właśnie dlatego, że jakby wywołują zjawisko osmozy. I z tym pojęciem substancji osmotycznie czynnych będziemy się jeszcze spotykać nieraz, także warto to zapamiętać. No i chodzi o to, że woda przechodzi w tym kierunku, by te stężenia po obu stronach błony się wyrównały. Czyli jeżeli wewnątrz komórki jest wysokie stężenie czegoś wyższe niż w otoczeniu, to woda będzie tam napływać, żeby je wyrównać jakby w porównaniu z tym, co jest na zewnątrz. Słyszałam też takie porównanie, że woda jest bardzo sprawiedliwa i jeżeli gdzieś właśnie jest wyższe stężenie czegoś, gdzieś niższe, to ona dąży do tego, żeby wszędzie było porówno. Jakkolwiek to nazwiemy, chodzi o to samo. Czyli znowu, tak jak w dyfuzji jako takiej było dążenie do tego, żeby coś było równomierne, stężenie było równomierne w całej objętości na przykład roztworu, to tutaj chodzi o to, żeby stężenia po obu stronach błony były równe, czyli też jest tak jakby dążenie do wyrównania stężeń. Ok, mam nadzieję, że pojęcia dyfuzji i osmozy są zrozumiałe na ten moment. I teraz tak, w poprzednim odcinku sobie powiedzieliśmy, że błony są półprzepuszczalne, czyli że jedne cząsteczki przez nie przechodzą swobodnie, inne nie. I teraz ważne jest, żebyśmy wiedzieli właśnie, co przechodzi przez błony swobodnie, samoistnie, a co nie. Więc tak, przez błonę komórkową przechodzą bez problemu proste, małe, pozbawione ładunku cząsteczki. Na przykład woda, praktycznie bez ograniczeń gazy oddechowe, takie jak tlen, dwutlenek węgla, drobne cząsteczki, takie jak mocznik. One przechodzą bezpośrednio przez błonę, przez tą warstwę lipidową i ten rodzaj transportu nazywa się dyfuzja prosta. To będzie nasz pierwszy rodzaj transportu przez błonę. Dyfuzja prosta. Czyli jeżeli mamy wyższe stężenie takich cząsteczek po jednej stronie błony, to one sobie będą przechodzić na drugą stronę błony na zasadzie dyfuzji prostej, bo dyfuzja polega na tym równomiernym rozprzestrzenianiu się wszystkiego, więc jeżeli jest wyższe stężenie czegoś na zewnątrz komórki, no to celem wyrównania tych stężeń jakieś cząsteczki będą wnikać do środka komórki. I tak na przykład właśnie zachodzi wymiana gazowa między komórkami a otoczeniem. Natomiast te większe cząsteczki organiczne, takie jak na przykład glukoza, aminokwasy, one nie przechodzą swobodnie, bezpośrednio przez błonę, są po prostu za duże. One już będą wymagały specjalnych przenośników, o których sobie za chwilę powiemy. I możecie sobie zapamiętać w ten sposób, co przechodzi przez błonę komórkową swobodnie, a co nie. To jest takie trochę głupie porównanie, Czy skojarzenie, ale podobno według zasad mnemotechniki im głupsze skojarzenie, to tym lepiej można coś zapamiętać, dlatego na moim kanale panuje tak niski poziom żartów. Więc to jest trochę tak jak z maseczkami, które jeszcze do niedawna wszyscy musieliśmy nosić, że przez taką maseczkę w miarę swobodnie przechodzą na przykład gazy oddechowe, możemy oddychać, tak jak przez błonę komórkową przechodzi woda, no może trudno by się było napić w maseczce, ale woda przesiąknie, tak jak przechodzi przez błonę komórkową. Natomiast już gdybyście na przykład spróbowali przez maseczkę wciągnąć nosem cukier, podkreślam, że cukier, nie żaden inny biały proszek, no to już Wam się taki trik nie uda. Kryształki cukru są za duże i po prostu nie przechodzą. Także podobnie jest właśnie z przechodzeniem substancji przez błonę komórkową. I ostatni rodzaj cząsteczek, które nie przechodzą swobodnie przez błony komórkowe, to są jony, czyli atomy albo cząsteczki obdarzone ładunkiem dodatnim albo ujemnym i one nie przechodzą bezpośrednio przez błonę, mimo że większość z nich jest bardzo mała. Są to nawet właśnie pojedyncze atomy, takie jak jony chloru, sodu czy potasu, ale tutaj możecie sobie zapamiętać, że one nie mogą przejść, bo zahaczają swoimi plusikami albo minusikami w przejściu. Wiem, że to jest już w ogóle idiotyczne, ale, ale myślę, że zadziała, jeśli chodzi o zapamiętanie. To jest bardzo ważne dla nas, że te jony nie przechodzą swobodnie przez błony komórkowe, bo na przykład na tej różnicy stężeń jonów po obu stronach błony opiera się w ogóle całe działanie układu nerwowego i generowanie potencjałów elektrycznych w błonach neuronów, czyli tych impulsów elektrycznych, które odpowiadają za przewodnictwo nerwowe. Także to będzie dla nas w przyszłości bardzo ważne, jak się będziemy o tym uczyć, więc nie zapomnijmy tego. Ok, i teraz tak, te większe cząsteczki, czyli właśnie na przykład glukoza, jakieś większe cząsteczki organiczne i również jony, aby przejść przez błonę komórkową, potrzebują różnego rodzaju białek kanałowych, białek nośnikowych i taki transport nazywa się dyfuzją ułatwioną. Czyli tam była dyfuzja prosta w przypadku gazów i małych cząsteczek bezpośrednio przez błony, a tu jest dyfuzja ułatwiona, czyli drugi rodzaj transportu. I nadal to jest dyfuzja, czyli nadal to się odbywa na zasadzie samorzutnego ruchu cząsteczek, zgodnie z gradientem stężeń, czyli cząsteczki się przemieszczają z miejsca, gdzie ich jest więcej, do miejsca, gdzie ich jest mniej. Tyle, że tutaj, ponieważ są one większe albo obdarzone ładunkiem, to wymagają specjalnych białek przenośnikowych, kanałów, transporterów. I te białka nośnikowe to są takie białka, które wiążą się z cząsteczkami po jednej stronie błony, po czym zmieniają swój kształt i uwalniają te cząsteczki po drugiej stronie błony. Kanały to są po prostu kanały, czyli takie tunele, które przechodzą na wylot przez błonę. Cząsteczki i atomy mogą przechodzić przez te kanały. Z tym, że tutaj też te kanały mogą się zamykać, otwierać. To nie są takie jakieś sztywne, nieruchome rury przechodzące przez błonę, tylko one jak najbardziej mogą działać selektywnie. No i różne białka są jakby specyficzne dla różnych substancji, czyli dane białko będzie odpowiadać za transport najczęściej jakiejś tylko jednej substancji przez błonę komórkową, także możecie się domyśleć, że tych białek różnych transportowych czy kanałów jest strasznie dużo rodzajów w takiej błonie komórkowej.
Ok, i teraz tak, to co omówiliśmy do tej pory, żeby tak to uporządkować, to był tak zwany transport przez błony bierny. I tu mieliśmy tą dyfuzję prostą i dyfuzję ułatwioną. Czyli to jest taki transport, który właśnie zachodzi zgodnie z gradientem stężeń, czyli on nie wymaga nakładu energii. On zachodzi samorzutnie, że tak powiem, z prądem, naturalnie, na drodze właśnie dyfuzji, dążenie do wyrównania stężeń, dzieje się, dzieje się samo. Natomiast mamy też transport aktywny. I transport aktywny jest wtedy, kiedy komórka chce skumulować albo jakieś, yy, jakieś organellum komórkowe chce skumulować w sobie jakieś cząsteczki albo atomy, jakąś substancję, tak aby mieć ich dużo, więcej niż jest w otoczeniu, czyli jakby pobiera je siłą, pobiera jakby pod prąd, wbrew gradientowi stężeń. I do tego już jest potrzebna energia w postaci A T P. A T P to jest taki uniwersalny nośnik energii w komórce. Jeszcze wrócimy do tego w dziale metabolizm. W każdym razie, jeżeli coś wymaga nakładu energii, to najczęściej jest to właśnie energia w postaci A T P. Także takie białko nośnikowe, które transportuje coś wbrew gradientowi stężeń, wykorzystuje właśnie to A T P, żeby jakby przepchnąć te cząsteczki przez błonę, mimo że i tak w środku jest ich już dużo. Te białka nośnikowe są często nazywane pompami, na przykład pompa sodowo-potasowa w błonie neuronów. No i nazywa się to oczywiście przez analogię do prawdziwej pompy, która gdy dostarczamy jej energii, no to na przykład wyciąga wodę spod ziemi wbrew sile grawitacji. I tak samo te pompy białkowe czy inne białka nośnikowe przenoszą cząsteczki wbrew tej ich naturalnej tendencji do przemieszczania się zgodnie z gradientem, czyli właśnie tak jakby pod prąd. W miarę uczenia się różnych tematów będziecie kilka razy natrafiać na takie sytuacje, gdzie komórka celowo coś w sobie gromadzi, komórka czy jakieś organellum komórkowe celowo coś w sobie gromadzi, celowo pompuje na przykład jakieś jony do środka, ale teraz nie będę spoilerować, przejdźmy dalej. I teraz tak, powiedzieliśmy sobie o rodzajach transportu przez błony, dyfuzja prosta, dyfuzja ułatwiona, transport aktywny. Teraz musimy sobie omówić jeszcze dwie ważne sprawy. Jedna to jest pojęcie roztworów hipertonicznych, izotonicznych i hipotonicznych i co się dzieje z komórką w takich roztworach. To wynika właśnie ze zjawiska osmozy, o którym mówiliśmy. I teraz tak, roztwór izotoniczny to jest taki, gdzie stężenie substancji rozpuszczonych jest takie samo jak wewnątrz komórki. I w takiej sytuacji no nie dzieje się nic, dlatego że woda będzie wnikać do komórki, wychodzić z niej w takim samym tempie, nie będzie tam specjalnie napływać, nie będzie z niej specjalnie wypływać, no bo nie będzie dążyć do wyrównania stężeń, bo te stężenia i tak są takie same. Także w roztworze izotonicznym nic się za bardzo nie dzieje. Ale jeżeli mamy roztwór hipertoniczny, czyli taki, gdzie stężenie substancji rozpuszczonych na zewnątrz, w sensie w tym roztworze, jest wyższe niż w komórce, no to woda będzie wypływać z tej komórki, bo dąży do tego wyrównania stężeń, czyli tak jakby chce rozcieńczyć ten roztwór, który jest na zewnątrz. No i to w przypadku komórek zwierzęcych, tutaj to jest erytrocyt, tak? To jest przykład komórki zwierzęcej, tu jest przykład komórki roślinnej, bo ma ścianę komórkową. Więc komórka zwierzęca będzie tracić wodę, obkurczać się, natomiast w komórce roślinnej dojdzie do zjawiska tak zwanej plazmolizy, czyli cytoplazma wraz z błoną komórkową, to się razem nazywa protoplastem. Ten protoplast się kurczy i ta błona komórkowa odkleja się od tej ściany komórkowej, to tak bardzo charakterystycznie wygląda pod mikroskopem. Czasami się to robi w szkole, to doświadczenie, bo jest łatwe i efektowne. Także to się będzie działo w roztworze hipertonicznym. Utrata wody, plazmoliza w przypadku komórki roślinnej. Natomiast w roztworze hipotonicznym, czyli takim, gdzie stężenie substancji rozpuszczonej jest niższe niż w komórce, no to woda będzie na odwrót, będzie napływać do komórki, żeby rozcieńczyć z kolei to stężenie, które jest w niej. No i w wyniku tego komórka zwierzęca może wręcz pęknąć, jeżeli się napełni za mocno wodą. Natomiast komórka roślinna po prostu napęcznieje, ale ponieważ ma ścianę komórkową, no to tutaj specjalnie nic gorszego się nie stanie. I teraz ostatnia sprawa w temacie transportu przez błony, to jest pobieranie substancji do komórki, usuwanie z komórki poprzez pęcherzyki błonowe. Czyli chodzi o zjawisko endocytozy i tutaj mamy fagocytozę i pinocytozę i mamy również egzocytozę. Endocytoza to jest pobieranie cząsteczek czy jakichś elementów z otoczenia, a egzocytoza to jest ich usuwanie poza komórkę. No i po kolei. Fagocytoza to jest pochłanianie w całości dużych, stałych cząsteczek. To mogą być wręcz całe komórki. Fagocytoza jest wtedy, kiedy komórka otacza błoną komórkową, właśnie jakiś większy element pokarmowy, zamyka ją w pęcherzyku, po czym trawi jego zawartość za pomocą enzymów trawiennych zawartych w lizosomach. O lizosomach sobie powiemy jeszcze w odpowiednim momencie. To są takie małe pęcherzyki zawierające enzymy trawienne. One podpływają do tego pęcherzyka z tym pobranym pokarmem, wlewają swoje enzymy trawienne, zachodzi trawienie w tym pęcherzyku, no i ewentualnie jakieś niestrawione resztki są usuwane, są wywalane poza komórkę właśnie na drodze egzocytozy. Ale warto podkreślić, że egzocytoza to nie jest tylko usuwanie niestrawionych resztek, ale to jest w ogóle wydzielanie poza komórkę czegokolwiek za pośrednictwem właśnie takich pęcherzyków. Na przykład, jeżeli jakaś komórka produkuje, dajmy na to hormony, jest to komórka jakiegoś gruczołu hormonalnego, to na drodze egzocytozy będą te hormony wydzielane na zewnątrz, czy też jakieś enzymy trawienne, czy cokolwiek. Także na drodze fagocytozy na przykład odżywiają się jednokomórkowce, ale też niektóre komórki naszego układu odpornościowego, tak zwane komórki żerne, na przykład makrofagi, mają zdolność pożerania bakterii bezpośrednio na drodze fagocytozy.
Ale poza tym mamy jeszcze tą pinocytozę wspomnianą i to jest pochłanianie drobnych, rozpuszczonych cząstek, czyli na przykład rozpuszczonych cukrów czy białek w wodzie. I tutaj różnica jest taka, że jakby ten cały pęcherzyk, bo tutaj też powstaje taki pęcherzyk z wpuklenia się błony, on jakby zostaje strawiony cały razem z zawartością, ponieważ to są jakby proste cząsteczki pokarmowe, tutaj nie ma jakichś niestrawionych resztek, bo tu się wszystko rozkłada do zera, więc po prostu całość zostaje strawiona. W ten sposób się też odżywiają niektóre jednokomórkowce, również komórki naszego jelita wchłaniają niektóre substancje pokarmowe w ten sposób. Gąbki się odżywiają na drodze pinocytozy, więc to jest ten drugi rodzaj endocytozy. I podsumujmy to sobie, uporządkujmy na koniec, czyli transport przez pęcherzyki to może być endocytoza, czyli do środka, pobieranie czegoś, może być egzocytoza, czyli wydzielanie na zewnątrz różnych substancji niestrawionych, cząsteczek i tak dalej. I w endocytozie wyróżniamy fagocytozę i pinocytozę. Fagocytoza pobieranie tych dużych cząsteczek pokarmowych i trawienie ich, pinocytoza tych drobnych, rozpuszczonych, już prostych takich cząstek pokarmowych. I różnica między fagocytozą i pinocytozą, jeżeli chcecie to sobie jakoś inaczej zapamiętać, jest mniej więcej jak między zjedzeniem burgera a wypiciem szejka. Pozostawiam Wam to do osobistej refleksji. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.